Dzień dobry Państwu. Jak Wam się podoba taka demokracja, w której władza posuwa się do nalotów na siedzibę wydawnictwa 3DOM w Częstochowie, dom jego właściciela Tomasza Stali i jego działkę letniskową, konfiskując nakłady kilku książek, co miało miejsce 21 lutego tego roku. Oficjalnym powodem nalotu ABW na to znane prawicowe wydawnictwo było przeszukanie pod pretekstem rzekomego naruszenia artykułu ustawy o IPN, który mówi o kwestionowaniu masowego dokonywania zabójstw ludności pochodzenia żydowskiego na terenie niemieckiego obozu koncentracyjnego Auschwitz-Birkenau. Co ciekawe, zainteresowaniem prokuratora cieszyły się wyłącznie książki żydoznawcze, również przedwojenne. Ciekawe, w jaki sposób dzieła przedwojenne mogą się odnosić do Auschwitz-Birkenau. Jednocześnie rządzący, określający się jako demokraci, brutalnie wywierają wpływ na sposób głosowania w wyborach samorządowych, co w myśl artykułu 250a Kodeksu Wyborczego jest zagrożone karą pozbawienia wolności od 3 miesięcy do 5 lat, bowiem Tomasz Stala jest kandydatem na prezydenta Częstochowy. Jak to nie jest zastraszanie, to co nim jest? Dziękuję Państwu.